A witam się, witam z Wami bardzo serdecznie na zewnątrz przy kwiatach, tulipankach. Pięknie rozkwitły tulipanki. Mamy piękny dzień. Oczywiście samochody będą mnie tu zagłuszały. Biały praktycznie przekwita. Tu mamy taką piękność, a tutaj pośród tulipanów kryje się coś. Przykryłam karteczką ze względu, że tu są dane adresowe moje i osoby, od której dostałam przesyłeczkę. Przyszła do mnie fajna przesyłeczka, zobaczcie, kopertka. Witam się właśnie na zewnątrz, żebyście mieli taki fajny, urokliwy klimacik. Jest to paczka z nasionami, więc myślę, że jest to na temacie. Moje rozsady, zobaczcie, już się wygrzewają i tam, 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 tam. Kto to tam jest? Oj, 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 <laughs> kto tu jest z nami? Wszystko jest, kwiatki, o! Kwiatki są, wszystko jest, moi drodzy. Także zobaczcie. Pięknie, chce mi tu zwiać. Mamy kopertkę, aż pójdziemy do domu, ją otworzymy. Tulipanki pięknie kwitną tu i tam, moi drodzy, także zapraszam Was do rozpakowania tej paczki. Powiem, od kogo ona do mnie przyszła. Zobaczymy, jakie tu będą nasiona. Przywędrowała z bardzo, bardzo, bardzo daleka, więc idziemy otwierać do domu, żeby nas tu słońce nie raziło. To co? Przechodzimy do rozpakowania, co znajduje się w tej naszej paczuszce. Może po jednej rzeczy, czy po kilka będę wyciągać. A może wszystko tutaj wyciągniemy najpierw. I zaraz Wam pokażę. Czekajcie, ja wyciągnę, poukładam tutaj i będziemy oglądać. Jak mówiłam, paczka będzie zawierała nasiona. No i są nasiona. Zaraz wspólnie sobie obejrzymy, jakie to są nasiona i powiem, od kogo ta paczka dotarła. Jak mówiłam, na zewnątrz przybyła długą drogę, bo normalnie Małgosia postanowiła, że wyśle mi jeszcze nasiona. Nasiona wysłała mi centralnie od siebie z Francji, nie licząc tej wielkiej paki, którą już Wam nagrałam na kanale zamówionej dla mnie w Polsce. Oszalała dziewczyna. Ale nasiona to ona mi już wcześniej obiecała, tylko jakoś tak się zbierała z wysyłką. No i zobaczymy, co ona tutaj dla mnie ciekawego przygotowała. Widzę, że rzeżucha. To ta rzeżucha, myślę, że ona już zostanie ze mną na przyszły sezon.
Ale widzę, gdzieś się dorwałaś polskich nasion w jakimś sklepie, bo piszę po polsku. Może niektóre tu będą francuskie, bo Małgosia mieszka we Francji. Kto nie wie. Mamy tutaj naszego kurczaczka, który będzie nam towarzyszył. Bratek szwajcarski. Myślę, że to też już na drugi rok będzie wysiane. Zatrwian. Zatrwian letni, kolorek żółty. Ja w tym roku pierwszy raz wysiałam, tylko miksu. Bardzo ładnie mi zeszedł. Go popikowałam po dwa lub po trzy, ale raporty ogrodnicze i jakieś wysiewy to myślę, że będziemy dopiero robili po świętach, bo wiadomo, teraz zajmujemy się sprawami bardziej kulinarnymi, a po świętach będę wysiewała dyniowate. To myślę, że na pewno Wam coś nagram, co tam u moich rozsad i tak dalej. No i a propos właśnie dyniowatych, tu mamy, zobaczcie, ja sobie później przetłumaczę, jakieś nasionka ogórków właśnie, widać, że są to już nasiona, które Małgosia zakupiła u siebie. Przeczytam sobie, czy to są gruntowe, czy to są szklarniowe. Kapusta pekińska. Myślę, że to już za późno na wysiew kapusty pekińskiej, bo kapusta pekińska to ona też nie za bardzo lubi ciepło. Siałam chyba 2 lata temu, czy coś tam, no ale coś jakoś nie bardzo. Myślę, na drugi rok sobie te nasiona już zostawię. Dobra, co my tu mamy? Dalie. O, jakieś ciekawe dalie. Dalie jeszcze można by było wysiać, ale zobaczymy. W tym roku dużo wysiałam dalii tych o ciemnych liściach i widzę faktycznie one będą miały ciemne liście. Także mamy francuskie nasiona dalii. Co dalej? Kolejny bratek. To bratki pewnie na drugi rok wysieję. Ponoć to są nasiona dwuletnie. Jakiś pomidor. Jeszcze tego pomidora ostatecznie bym mogła wysiać. To sobie go potem odłożę bo od razu na bok. I ogórka. Czekajcie. Jakiś przecierowy. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Astry. To raczej już na drugi rok będzie. Ostróżka trwała. Też raczej na drugi rok. No trochę wysiałam, powiem wam, jednorocznych. Goździk kropkowany. To zobaczymy, zastanowię się. Nie wiem, chyba goździki mi nie wzeszły, miałam stare nasiona, to zobaczymy. Może jeszcze się wysieje. Karteczka, to zaraz przyjdziemy, świąteczna. Kolejne jakieś pomidorki, zobaczcie. Także jeszcze do połowy kwietnia Akurat można wysiać. Będą późniejsze, co prawda, ale jeszcze spokojnie urosną. Także te pomidorki też sobie odłożymy. Co my tu mamy? Prawdopodobnie słonecznik ozdobny, taki pełny. No to jeszcze też jest czas na to. O! Malinowy warszawski. Proszę bardzo. Ogóreczki kolejne. Gruntowy. Ogórek. No ja sobie też zakupię. O, to są ogórki na taśmie, czyli te ogórki bezpośrednio można już do gruntu. O, jak nie zjedzą ich oczywiście ślimaki. Zobaczymy, co z tymi ogórkami. Ale też można sobie wziąć i nożyczkami po jednym ziarenku po prostu przeciąć i wsadzić sobie jako rozsadę. Zobaczymy, co będzie z tymi ogórkami. Buraczki to wiadomo, jeszcze jest czas na buraczki. Zobaczymy, może od ciebie jedne wysieję. Mam zakupione buraczki. Coś moje dzieci mają fazę na buraczki, więc na pewno się przyda. Kolejne dalie. To sobie potem przetłumaczę i przeczytam. Kolejne ogórasy. Ogórków, jak to mówią, nigdy za wiele. Nasiona zaprawiane, konserwowy śremski. O, proszę. I kolejne pomidory. Także mam trzy jeszcze jakieś koktajlowe. No może się skuszę, wysieję. Jeszcze te pomidory. Jeszcze tu mamy kolejne nasiona. O. Coś, co Gosia mówiła, że będzie na pewno. Dynia zwyczajna Olga. Ja dynię mam bezpestkową. Z jednego źródła, tylko z zebranych nasion, ale nie wiem, czy akurat to Olga. Ponoć bardzo fajna, zobaczymy. Będziemy testować. Także na dynię jeszcze jest czas. Papryka, to wiadomo, że to już jest za późno na kolejny sezon. Siałam właśnie tą jasną, ale miałam stare nasiona i wyrzuciłam już po prostu, bo nic mi nie kiełkowało, mimo że miałam, wiecie, dane na waciki. To na drugi rok będziemy testować. Kolejne bratki. Bratki w sumie mogę wysiać, bo bratki to roślina dwuletnia, z tego co wiem. Także się trochę, wiecie, doedukuję i zobaczymy. Kolejna papryka. To na kolejny sezon. Tu jakieś coś mamy świątecznego, zaraz sobie to zobaczymy. To chyba jest, a nie, jarmuż. Powiem wam, że ja nigdy jarmużu nie siałam. Nawet nie wiem, jak jarmuż smakuje. Także może przetestujemy. Na kanapki coś ala sałata. Tutaj mamy aster chiński, ładny, taki fioletowy. Tu coś mamy, godecja.
Coś jak podobne kwiaty jak malwa widzę. I tu mamy mak letni. O, ciekawe. Dobra, coś może jeszcze wybiorę z tych kwiatów. Zające, zające, zające. Zające, jakaś zawieszka z zającami. Zobaczcie. Można sobie gdzieś powiesić i będą sobie fajnie dyndać. One mogą sobie wisieć cały ten, jak to się mówi. Cały ten. Cały sezon gdzieś. Te zające. A, napis. <laughs> I mogą sobie gdzieś wisieć. A co? Fajna ozdoba, nawet gdzieś w ogrodzie, na jakimś małym drzewku czy coś. One są drewniane, także im się nic nie zadzieje. Patrzcie, jakie mają noski urocze. O, jakie fajne. Fajne, fajne. Tutaj coś mamy fajnego również. Zobaczcie, karteczka prawdopodobnie taka świąteczna. Zajączek z kurczaczkiem się przytulają. Ohoho. Wszystkiego dobrego z nadejściem wiosny. Żeby się nie nudziło, to mały prezencik dla ciebie. Czyli w postaci nasion. Tak, żeby mi się nie nudziło. Ja się śmiejesz, Małgosiu, że tak. Ja będę siać, nagrywać, a ty będziesz oglądać, tak? No dobra. Może być i tak. Chociaż Małgosia się często dzieli ze mną też tym, co ma u siebie w ogrodzie. Tutaj mamy jakąś ładną karteczkę. Oho, ho. Czekajcie, czekajcie. O, już jakiś piękny zając. Dwie karteczki świąteczne, to ahoho. Patrzcie. Oczywiście po francusku. Dobra. No i tutaj Gosia się też rozpisała. Zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych, pełnych wiary, nadziei i miłości. Radosnego wiosennego nastroju, serdecznych spotkań w gronie rodziny i przyjaciół. Wesołego Alleluja życzy koleżanka Gosia z rodziną. Dziękuję za wszystko, będzie siane, będzie, jak to mówią, orane, siane i robione. <laughs> A gdzie będzie posadzone, to już wiecie. Przemilczę ten temat. Ale wiadomo, coś jeszcze się tam na kolejny sezon zostanie. Wszystkiego nie ogarniemy. Wiadomo, fajne, urodziwe, urocze. O, temu nie wiem. Może mu się nosek zgubił, a może nie miał. Te wszystkie mają noski. A ten, nie wiem, urodziwe, urocze.
Króliczki, zajączki, karteczka, taka, taka. Masa tego, co Monia lubi najbardziej, czyli nasion. Na pewno coś jeszcze zostanie wysiane, także bardzo, bardzo dziękuję. Buziaki dla Ciebie. Dziękuję. A z Wami się żegnam. Pa, pa. I czekajcie na film z wysiewami po świętach. Będziemy ostro w ogrodzie działać, bo już będzie ciepełko. Pa, pa!